W Lipton kochamy mrożoną herbatę, ale kochamy też naszą planetę. Zdajemy sobie sprawę, że nasze butelki przyczyniają się do światowego problemu zanieczyszczenia plastikiem. Dlatego mamy dla Was świetną wiadomość. Od dwa tysiące dwudziestego roku wszystkie butelki Lipton Ice Tea będą wykonane w stu procentach z przetworzonego plastiku. Dzięki temu przestaniemy korzystać z tworzywa pierwotnego przy produkcji osiemdziesięciu sześciu milionów butelek rocznie. To wielki krok do wdrożenia obiegu zamkniętego w produkcji opakowań Lipton Ice Tea. Co więcej, nowe butelki będą w całości nadawać się do kolejnego przetworzenia. Mogą zatem trafić stąd, tutaj, aby wrócić tu, gdzie zostaną umyte, rozdrobnione i ponownie zamienione w butelki, które napełnimy pyszną Lipton Ice Tea. Dzięki recyklingowi wyeliminujemy dwa tysiące trzysta ton surowca pierwotnego rocznie, co w efekcie zapewni redukcję emisji C O dwa o ponad czterdzieści procent. To ogromny krok dla Lipton Ice Tea. Jesteśmy jedną z pierwszych marek napojowych w Polsce, która wprowadza takie rozwiązania. Pomóż nam segregować butelki, wrzucając je do żółtego pojemnika. Przetworzymy je w nowe opakowania, które napełnimy pyszną Lipton Ice Tea. Pamiętaj, nasza praca przyniesie największy efekt, gdy będziemy działać wspólnie. Segreguj z nami!